Paweł, marka osobista i tu istotna rzecz, wizerunek eksperta, to znaczy no, jestem w stanie sobie wyobrazić, że ta marka osobista, no to teraz jest bardzo dużo, nie wiem, nazwijmy to influencerów, którzy tam w różnej wersji, a to właśnie, nie wiem, nieruchomości, a to właśnie, nie wiem, reklama, a to, nie wiem, jakiś tam architekci, a to też jacyś influencerzy, ale też po drugiej stronie galaktyki ludzie, którzy tam mają jakieś teorie spiskowe, że planeta jest płaska i tak dalej. <laughs> Tego się mnoży, szczególnie w internecie. Natomiast no, tu mówimy o trochę specyficznej wersji, bo mówimy o roli takiego wizerunek eksperta w dziedzinie jakby no, medycyny. Tu rozumiem, że trzeba to robić odpowiedzialnie, tak? I teraz pytanie jest odpowiedzialnie, czyli jak?
Tak, dobry wpływ, dobry wstęp. O tym wpływie, czyli o influencerach też warto kilka słów powiedzieć, ale myślę, że nie teraz. Zapytałeś się o to, jak robić to odpowiedzialnie i postaram się bardzo konkretnie na to pytanie odpowiedzieć. <clears throat> Są dwa takie główne podejścia. Jedno mówi o tym, że każdy z nas ma jakąś swoją markę, tworzy jakąś swój brand, tak? No to, co kiedyś nazywało się przez naszych rodziców, naszych dziadków reputacją. Każda osoba miała jakąś reputację, była przez sąsiadów, znajomych jakoś postrzegana, więc można uznać, że każdy z nas ma jakąś markę. A drugi taki kierunek to jest to, że jednak marka osobista lekarza to jest coś, co zostało zbudowane, czyli że samodzielnie albo przy pomocy specjalistów robi się taką markę w sposób profesjonalny, tak? Składa się ona z kilku elementów i kilka kroków trzeba wykonać, określić ją. I ona dotyczy zazwyczaj, jeżeli mówimy o takiej profesjonalnej marce osobistej, pewnej strefy naszego życia. Tutaj wiadomo, chodzi o strefę zawodową, tak? No bo jeżeli myślimy o takim influencerze, no to on właściwie jest takim ekshibicjonistą, który pokazuje wszystko, czym się zajmuje. I to chyba różni najbardziej, w moim oczywiście rozumieniu, influencerów od lekarzy czy innych specjalistów pracujących w zawodzie medycznym, że ich marki dotyczą jednak strefy życia zawodowego, a życie prywatne jest tylko jakimś tam rąbkiem, niewielką częścią. I robienie tego odpowiedzialnie, no to jest właśnie robienie tego zgodnie z tymi wcześniej przygotowanymi założeniami, czyli tak zwaną strategią marki, która zawiera plan działania. I teraz odpowiedzialnie to jest tak, aby sobie pomagać, aby przekazywać informacje prawdziwe, aby pomagać pacjentom, bo misją naszej firmy ImageMedu jest to, żeby pacjenci mogli jak najłatwiej odnaleźć za pomocą internetu i mediów społecznościowych jak najlepszych specjalistów, których potrzebują i żeby to zrobili jak najszybciej.
Nie wiem, jaka jest misja Proassist, ale pewnie zapytam Cię o to za chwilę. Więc odpowiedzialnie to jest tak, żeby to nam <laughs> nie zrobiło szkody i żeby przyniosło to korzyść pacjentom. Nie wiem, czy taka odpowiedź jest satysfakcjonująca dla Ciebie, ale wierzę, że za chwilę <laughs> dopytasz.
Nie, jest w pełni, ale wiesz co, tak się zastanawiam, bo teraz tak, bo mówiłeś o tym ekshibicjonizmie, natomiast w internecie, natomiast to nie jest tak, że decydując się na tworzenie swojej marki osobistej w internecie, w pewien sposób będziemy musieli się na to zgodzić jako ci eksperci z medycyny. Znaczy wiesz, wyobrażam tą sobie sytuację taką, no że jeżeli, no bo rozumiem, że mam prowadzić ten profil na Facebooku, Instagramie, TikToku, gdziekolwiek, tak, gdzie są ci moi pacjenci, w zależności czym tam się zajmuję, rozumiem. No i teraz mam prowadzić ten profil, no i rozumiem, wiesz, jadę na konferencję naukową, no muszę porobić tam fotki, nie? Czy tam nagrać filmik, że tam jestem, że się tego uczę, muszę przekazać tym swoim oglądającym to, że biorę w tym czynny udział, nie? Poszerzam swoją wiedzę.
Dobrze, no to ja się podzielę z Tobą takimi naszymi założeniami, jak my to realizujemy, żeby nie gadać tylko o teorii, tylko o praktyce. No to żeby to obrazowo przedstawić, tak? Dla mnie marka osobista lekarza to jest właśnie praca specjalisty lekarza w gabinecie, rozmowy i główna komunikacja w tym zakresie. Według mnie, jak jedzie na konferencję czy na jakiś zjazd, sympozjum, to nadal jest w pracy, tylko uczy się wówczas, tak? Wymienia doświadczeniem, tak jak my teraz troszkę to robimy. A ekshibicjonizm wtedy, kiedy na przykład pokazujesz swoje dzieci, no bo pies, kot, to wiadomo, też jest członek rodziny, ale <laughs> nie może zaprotestować, ale kiedy pokazujesz swoje dzieci, kiedy pokazujesz swoją rodzinę, kiedy pokazujesz, nie wiem, z okazji Dnia Matki swoją matkę, to uważam, że to już nie jest konieczne do budowania marki osobistej lekarza czy innego specjalisty, bo to wkracza w obszar życia rodzinnego i tutaj jest dla mnie taka główna granica, że marka specjalisty dotyczy życia zawodowego, a influencer to jest jakby całość życia, łącznie z pokazywaniem śniadania, ale uważam, że jak lekarz pokazuje swoje śniadanie w tym celu, aby zachęcić do zdrowego odżywiania albo szuka wsparcia, żeby wytrzymać w diecie, no to jednak to można połączyć z życiem zawodowym, bo dotyczy to zdrowia. No ale tutaj znowu zapytam się ciebie, czy to, co wyjaśniłem, jest zrozumiałe, może też zapytamy Państwa, którzy nas oglądają, czy mają inną definicję właśnie między influencerem, ekshibicjonizmem, a marką osobistą lekarza specjalisty.
Znaczy wiesz, ja się z tobą zgadzam, ale tak mi się zdaje, że ostatecznie i tak dochodzimy do wniosku takiego, że jeżeli ktoś nie robił nic w ramach tego, żeby budować tą markę osobistą w internecie, a teraz się na to decyduje, to jakkolwiek tą granicę tego ekshibicjonizmu ustalimy, dla jednych to będzie tak, dla drugich tak, no to jednak musi się pogodzić z tym takim, nie wiem, byciem influ, nie?
Tak, no wiesz co, no tutaj powinniśmy, znaczy możemy, zrobimy to. Cofnijmy się do czasów sprzed mediów społecznościowych, tak? Przed mediami <laughs> Tak, ty wiesz, że ja się urodziłem przed Google?
Były takie czasy kiedyś?
<laughs>
<laughs>
Przed mediami społecznościowymi media w rozumieniu prasa, radio, telewizja tworzyły kierunki, czy też wywierały wpływ na grupy społeczne, na nas wszystkich, tak? Jakieś, nie wiem, jeżeli telewizja polska puszczała Dynastię, no to wszystko, co było związane z Dynastią, tworzyło jakąś grupę, która ten serial oglądała i tak dalej. Mam nadzieję, że to dla Państwa jest zrozumiałe. I teraz za mediami i za tym, co kreowały media, szły masy. Dlatego się mówiło o mass mediach. Kiedy pojawiły się media społecznościowe w takim już pełnej, dojrzałej formie, to się okazało, że te tradycyjne media, czy w ogóle media, chodzą za grupami społecznymi, bo grupy społeczne same wytwarzają jakieś grupy zainteresowań, same dla siebie są opiniotwórcze, same dla siebie tworzą reguły i zasady, mniej lub bardziej akceptowalne dla innych i dlatego nazywają się mediami społecznościowymi. Tak, no jakby jeżeli i to jest ta podstawowa różnica, że jak się jest w pewnej grupie społecznej, na przykład pacjentów skupionych wokół jakiegoś zabiegu, grupa na przykład na Facebooku, czy pacjenty, czy grupa, nie wiem, fanów jakiegoś serialu medycznego, no to oni wywierają wpływ, bo oni na przykład mogą wpłynąć na producentów serialu, żeby coś zmienili, tak? Są grupą nacisku, to tam się szuka poparcia do tego, czy coś działa, czy nie działa. Nie wiem, czy to, co powiedziałem, jest właśnie w porządku, ale <laughs> też spojrzałem na komentarz, który mnie trochę wybił, panie Andrzej, z jakby mojego toku rozumowania. No więc media społecznościowe są bliżej ludzi w kontekście takim, że ludzie je tworzą. Nie przechodzi się przez granicę studia, nie przechodzi się przez granicę jakiejś druku, nie przechodzi się przez granicę studia również radiowego. Tylko ma się telefon i samemu się tworzy. No więc można pokazać tyle, ile się chce. Nie więcej.